Pokaz mody M M C za nami, jak Ci się podobało? Czy te puchówki, te takie oversize to są twoje klimaty?
To są moje klimaty, bardzo mi się podobają. Kiedyś miałam nawet w swojej szafie taką kurtkę, nawet chyba do teraz mam. Nie była co prawda od M M C, ale była w takim klimacie, więc ja uwielbiam takie rzeczy, bo one fajnie po prostu nadają charakter stylizacji. Można się ubrać na przykład całemu na czarno, nałożyć taką puchówkę i już jest super.
I robi robotę.
Tak, ale ja, ja uwielbiam takie rzeczy mieć w szafie, bo czasami jak nie mam kompletnie, nie wiem co na siebie ubrać, to wybieram właśnie taką jedną konkretną rzecz i już jest cały look super.
Powiedz mi, e, gdzie planujesz wyjechać na wakacje? Bo to jest taki teraz gorący okres, wiesz, ciepło.
No, no tak, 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 tak. Nie wiem, kurczę, nie wiem, jakby marzy mi się znowu jakaś grecka wyspa, bo uwielbiam Grecję, uwielbiam w ogóle, ja kocham cacyki, więc jak ja, e, lecę do Grecji, to ja jem na śniadanie, obiad i kolację cacyki. <laughs> Uwielbiam, naprawdę. E, więc myślę, że nawet na parę dni postaram się, w tamtym roku byłam na Mykonos i na Santorini, może powtórzę to, a może wybiorę coś innego. E, no ale gdzie jeszcze? Nie wiem w sumie tak naprawdę.
A jak na takie właśnie, no Mykonos wspomniałaś, to wydajesz majątek, jak lecisz już?
W sumie nie. Ja tak naprawdę, mm, jakoś tak, y, nie wydaję dużo na wakacjach. Ja też, y, jakoś tak nie wiem i też nic za dużo nie kupuję, może tam kilka pamiątek dla znajomych. Nie, no to zależy w sumie, w jakim hotelu się zatrzymuję, tak, ale to też, y, to tak jak mówię, są hotele czasami, że tak naprawdę jest super okazja i wakacje wychodzą mega tanio. Czasami też, no nie ukrywam, to wszyscy chyba wiedzą, dostaję zaproszenia do różnych hoteli i mam okazję jakby, y, zobaczyć, jak tam jest. Także no różnie to bywa, tak jak mówię.